Ale teraz, skoro farsa filmowa i skoro taką nieprzychylną wygłosiłam y, przed chwileczką teorię na jej temat, no to jednak trzeba powiedzieć, że ludzie pędzili wtedy do kina, widzowie pędzili do kina, więc coś musieli uzyskać, jeśli nie wspaniałą komedię świetnie skonstruowaną, no to coś innego. No to uzyskiwali właśnie coś innego, to co będzie również w Pawle <clears throat> i Gawle, bo rekompensatą w farsie dla widza filmowego, rekompensatą braku logicznej fabuły, dobrej dramaturgii jest aktorstwo. Trudno być aktorem y, farsowym, a jeszcze trudniej być aktorem w farsie niekiedy tak niechlujnie skonstruowanej, jak, jaka jednak nie waham się powiedzieć, powiedzieć, dominowała jednak w przedwojennym kinie polskim. Tutaj dla naszego kina jest to niesłychanie istotne, że farsa odnosiła sukces wśród publiczności filmowej tylko wtedy, gdy na ekranie pojawiały się znane skądinąd nazwiska y, aktorów. Tutaj y, w Pawle i Gawle to będzie oczywiście Adolf Dymsza, y, którego vis comica była wtedy niesłychanie ceniona, ale ja dla niej nie mam zrozumienia, więc nie będę się nad tym rozwodzić. To oczywiście Eugeniusz Bodo, ten jak gdyby aktor, który będzie łączył dwa filmy, które dzisiaj zobaczycie. To y, naturalnie Józef Orwid we wspaniałej drugoplanowej roli. Tutaj w farsie drugoplanowe niesłych- role niesłychanie się liczą i zwróćcie Państwo uwagę, jak one są akurat w tym filmie świetnie rozgrywane. To oczywiście Ludwik Sempoliński, gwiazdor przedwojennych kabaretów. W roli kobiecej głównej wystąpi tutaj Helena Grossówna, która wtedy w drugiej połowie lat trzydziestych była taką gwiazdą filmową, która brawurowo w tamtym okresie podbijała no, serca wszystkich polskich kinomanów. Więc aktorzy.
Oprócz tych, których Państwo zobaczycie dzisiaj w Pawle i Gawle, jednak byłabym bardzo nieuczciwa, gdybym nie wymieniła takich nazwisk jak Mieczysława Ćwiklińska, jak Tadeusz Fertner, właściwie można by powiedzieć, że nestor w ogóle polskiej farsy filmowej, jak Zula Pogorzelska, która bardzo często grała drugorzędne, właśnie drugoplanowe, nie drugorzędne, to jest złe wyrażenie, drugoplanowe role z Adolfem Dymszą. To są jeszcze takie nazwiska jak wielka, naprawdę wielka Loda Halama i znakomity Stanisław Sielański, który często również występował w drugoplanowych rolach właśnie z Dymszą w charakterze takich warszawskich cwaniaczków. To się ówczesnej publiczności podobało, ówczesna publiczność to akceptowała i chciała tych aktorów oglądać. I teraz mówiąc o tym, trzeba by pomyśleć o takiej sytuacji ówczesnej kultury, że widzowie filmowi doskonale z rozmaitej prasy znali te wielkie kabaretowe nazwiska, ale praktycznie nie mogli ich na własne oczy w kabarecie oglądać. Te nazwiska, które pojawiają się na ekranie, również i w Pawle, i w Gawle, to właściwie elita aktorstwa kabaretowego ówczesnej przedwojennej Polski. Elita. To byli aktorzy, którzy grali w najlepszych kabaretach, żeby tu wymienić tylko chociażby Morskie Oko czy Qui Pro Quo. W najlepszych kabaretach, a najlepsze przedwojenne kabarety należały do kultury elitarnej. Elitarnej dlatego, że wstęp do nich przynależał, czy mogli oglądać te kabarety na własnych, na własne oczy w rozmaitych lokalach tylko ci, których było na to stać. Publiczności, ówczesnej publiczności filmowej oczywiście na to nie było stać. Tutaj pojawia się to nawet, można by powiedzieć, stricte finansowe rozwarstwienie całej kultury dwudziestolecia międzywojennego. Niemniej jednak ci znani aktorzy pojawiali się na łamach prasy filmowej, rewiowej. Były takie tytuły jak Kinorewia, Rewia Teatr. To były, to była prasa, powiedziałabym, Brukowa, bo tak należałoby ją określić, ale prasa jednocześnie, która rodziła takie marzenie o tym, żeby tych aktorów wreszcie zobaczyć. I widz filmowy mógł dostąpić tego zaszczytu tylko idąc do kina i oglądając tych aktorów na ekranie filmowym. I tu pojawia się pewien paradoks przedwojennej farsy filmowej, taki mianowicie, że ci aktorzy wyjęci jakby żywcem ze swoich macierzystych, macierzystych kabaretów, wykonywali na planie filmowym jakby te swoje główne numery kabaretowe, które krążyły po Warszawie głównie w postaci rozmaitych legend, dowcipów, anegdot i tak dalej, i tak dalej. A więc tu jeszcze pojawia się dodatkowy problem bra- braku wielokrotnie logiki w naszych komediach, bo ci wielcy aktorzy kabaretowi nie zastanawiali się, czy dany numer w ogóle w jakikolwiek sposób łączy się z konstrukcją dramaturgiczną, czy ma jakikolwiek sens w obrębie tej struktury, do której został z kabaretu przeniesiony. Nie, na ogół nie miało to sensu i też to dzisiaj zobaczycie, ja nawet nie zdradzam, które będą to fragmenty, bo jeśli spojrzycie post factum z punktu widzenia konstrukcji fabuły, to sami doskonale do tego dojdziecie. Niemniej jednak to te praktyki były wówczas akceptowane i te praktyki były ponawiane, powtarzane ciągle przez tych właśnie aktorów, jakby bez chęci, najmniejszej nawet chęci zaznajomienia się ze specyfiką rzemiosła filmowego, w ogóle ze specyfiką tej sztuki. Oni po prostu uzyskiwali wielką sławę w teatrach i kabaretach, tę sławę przenosili do filmów z takim bądź innym skutkiem, ale też sami Państwo ocenicie.